Witam serdecznie na moim kolejnym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zmienić pastę termoprzewodzącą na karcie graficznej. Ta karta posłużyć ma jeszcze troszkę mojemu synowi najmłodszemu. Będę składał mu jakiś komputer, także chciałbym wymienić pastę, ponieważ nigdy to nie było robione od nowości w tej karcie. Również zamontuję, pokażę Wam, jak zamontować radiatorki na pamięci. Nie będzie to zbyt skomplikowane, ponieważ tutaj jest akurat prosta sprawa. W przypadku innych kart z referencyjnym chłodzeniem może to być troszkę trudniejsze, znaczy może nie tyle trudniejsze, co będzie trzeba włożyć w to więcej pracy, więcej śrubek do odkręcenia i tak dalej. Także zapraszam na krótki filmik. Ok, co potrzebujemy? Oczywiście kartę, na której chcemy dokonać tych czynności. Potrzebujemy coś z alkoholem do łatwego wyczyszczenia starej pasty termoprzewodzącej z rdzenia i do wyczyszczenia również pamięci, chipów pamięci, żeby odtłuścić je. Ja używam akurat Arctic Clean, niemniej jednak może to być zupełnie co innego. Jakiś papier, ręczniki kuchenne, przepraszam, do wycierania. No oczywiście potrzebujemy radiatorki, które będziemy montować na pamięci. Oczywiście mogą być to inne, akurat ja posiadam takie. I śrubokręty. W tym przypadku jest potrzebny tylko gwiazdkowy, ale w niektórych przypadkach jest potrzebny tork. Także zacznijmy może. Ja potrzebuję gwiazdkowy, także takowy mam przygotowany. Musimy odkręcić te cztery śruby, żeby pozbyć się chłodzenia. Zanim to zrobię, ja odepnę już sobie tutaj wentylator od karty, żeby łatwo można było to zdjąć. I odkręcamy chłodzenie. Pamiętajcie, żeby robić to na krzyż, że tak powiem. Wtedy niczego nie uszkodzicie. Nie wiem, jaki tu jest rdzeń, czy jest obudowany tak zwanym IHS-em, czy jest to bez IHS-a. Jeżeli bez IHS-a, musicie być bardziej ostrożni, bo łatwo ukruszyć rdzeń. Z IHS-em możecie tutaj być spokojni. Niczego nie powinniście uszkodzić. Ok, cztery śrubki odkręcone. Teraz musimy oddzielić chłodzenie od karty. Jak widzicie, to jak mówię, nigdy nie było wymieniane, także ta pasta przyschła bardzo do rdzenia. Także trzeba tutaj troszkę użyć siły i no, pokręcić tym, żeby to można było ładnie zdjąć. Nie chcę to zbytnio iść skubane. Czasem jest dobrze nagrzać to czymś, na przykład suszarką, i wtedy to ładnie powinno zejść. Ale to nie chcę. Dajcie mi chwilę, zaraz do tego wrócimy.
Spróbujemy teraz. Widzicie? Ładnie zeszło. Także trzeba było użyć troszkę innego sposobu, czyli podgrzać troszkę PCB i ten cooler, żeby złapało temperatury i w tym momencie możemy zdjąć to chłodzenie. Pasta jest bardzo sucha, ona już jak gdyby nie spełniała swoich właściwości. Rdzeń, jak widzicie, nie jest niestety osłonięty IHS-em, także z tym trzeba być ostrożny, żeby czegoś nie uszkodzić. I teraz możemy zabrać się za czyszczenie. Tutaj na to ja już poleję troszkę tego Arctic Cleana, żeby to się rozpuściło, bo nie będzie łatwo tego zdjąć, zetrzeć, ponieważ jak mówię, pasta jest już dość zaschnięta. Ok, czyścimy rdzeń. Upewnijmy się, że tam ja troszkę tego dużo nalałem, ale to po to, żeby właśnie zeszło ładnie. Także upewnijmy się, że wszystko jest wytarte, żeby później nie mieć niespodzianek. Jak widzicie, tu jest pełno kurzu, także proponuję to od razu wyczyścić. Ok. I będziemy teraz czyścić, znaczy jeszcze wyczyszczę najpierw cooler, ale będziemy później czyścić również i chipy pamięci, żeby pozbyć się wszelkiego tłuszczu. Z karty, przepraszam. Dobra, teraz weźmy cooler. Ua. Ja nie mogę. Powiem Wam, że tu naprawdę jest to twarde i zaschłe. Trzeba potraktować to większą ilością specyfiku. Widzicie, jak to ciężko schodzi. Zobaczcie, jaki syf. Ja tutaj sobie wezmę drugi świeży. Ok. Ja pierdzielę. No pasta już była naprawdę, nie spełniała ona swoich właściwości i tutaj to definitywnie powinno być zmienione. Także cieszę się, że za to się zabrałem. Dobra, jeszcze zobaczcie, ile syfu.
Musimy te twarde kawałki tutaj... A cholera. Użyję paznokcia. Będzie on pewnie uwalony, ale trudno. Naprawdę, naprawdę jest to bardzo suche. Ok. Dobra. To mamy już zrobione jedynką. To jest taka pierwsza jak gdyby. Ja wezmę sobie znowu świeży teraz, żeby było czyste. Papierek jedziemy teraz dwójeczką. Arctic tutaj przeznacza dwie takie. Dobra. Dobrze. To mamy wyczyszczone. Ok. To mamy już wstępnie wyczyszczone. Teraz sobie wyczyśćmy pamięci. Dobrze. Troszkę tutaj namoczymy szmatkę. Mówię, trzeba wyczyścić pamięci, otłuścić je, bo inaczej po prostu będzie problem tego typu, że Wam się nie będzie taśma od pamięci dobrze trzymała i odpadną te chłodzenia. A jeszcze oczywiście zapomniałem o jednej najważniejszej rzeczy, którą potrzebujecie, mianowicie samą pastę termoprzewodzącą. Także ja zaraz ją sięgnę. Dobra. I teraz poproszę dwójeczkę. Jest dwójeczka. I wyczyścimy to wszystko dwójeczką. Czyli tym już konkretnym, ostatecznym. Zdmuchniemy te wszystkie paprochy, które są. Dobra. Okay. Dobrze. Dobrze, to mamy gotowe. Teraz bierzemy najpierw radiatory, bo jeżeli byśmy zrobili odwrotnie, to wtedy nie będziemy mogli zamontować radiatorów. Czyli najpierw radiatory, dopiero później bierzemy chłodzenie. Cooler sam. Odrywamy tutaj tą taśmę, która jest i przyklejamy każdy radiatorek na każdy chip pamięci. Widzicie, one mają tutaj taką taśmę. Jak to już przyklejacie, to pamiętajcie, żeby to mniej więcej szło w tym samym kierunku, te żeberka, żeby to ładnie wyglądało. Nie jest to oczywiście konieczne, ale zawsze lepiej, jak to idzie, są ułożone w tą samą stronę.
Ok. Mamy tutaj 8 chipów pamięci. Ja mam akurat 8 radiatorków. Ale wszystko się zgadza. Na sekcji chłodzenia zasilania nie musimy nic zrobić, ponieważ ona jest standardowo chłodzona. I tam jest thermal pad, także tego nie będę zmieniał i wymieniał, bo nie ma sensu. Natomiast pamięci przyda im się dodatkowe schłodzenie. Dobrze. Przed montażem zawsze upewnijcie się, czy dane radiatory nie są za wysokie, nie będą kolidowały z waszym chłodzeniem na karcie graficznej i czy da radę je założyć. Także to jest też ważna sprawa. Upewnijcie się, że wysokość tych radiatorów nie jest zbyt duża, żeby Wam nie kolidowało właśnie z tym chłodzeniem. Ok, i ostatni. Ja sobie to już odłożę. O, przepraszam. Dobra. Ok. Radiatory, jak widzicie, mamy zamontowane. Całkiem fajnie to wygląda. Jeszcze przytwierdźmy je, znaczy tak przyciśnijmy palcem, żeby one się na pewno dobrze trzymały. Nie powinny odpaść, bo ta taśma jest bardzo dobra i nie powinno być tu problemu. Tutaj, jak widzicie, jak mówię, tego nie będę zmieniał, bo tam jest thermal pad i to jest z tym wszystko w porządku. Sekcja zasilania. Jeszcze weźmy raz sobie, przepraszam, szmatkę. Dla pewności tutaj wyczyśćmy. Ja teraz, przepraszam was na chwilę, złapię taśmę, przepraszam, pastę termoprzewodzącą. Ok, jakiej ja używam, to jest Gelid GC2. Bardzo dobra pasta. Ciężko się rozprowadza, jeżeli byście chcieli ją rozprowadzić. Natomiast jeżeli zrobicie to w ten sposób, czyli dacie na środek chipa taką gulkę wielkości ziarka ryżu mniej więcej, będzie wszystko w porządku, sama się ona rozprowadzi pod naciskiem kulera. Dobrze. Teraz tak. No, trochę kurz nam jeszcze wypadło. Ja jeszcze powinienem wyczyścić ten kuler dokładniej przed nałożeniem pasty, ale nie zrobiłem tego. Ok, trudno się mówi. Także teraz zakładamy, upewnijmy się, że robimy to w dobrą stronę. Ok, dobra. I musimy teraz jakoś sobie poradzić i przekręcić kartę do góry nogami, żeby można było założyć kuler. No widzicie, pasta się ładnie rozprowadza. Ona się ślizga troszkę. No ale musimy sobie dać jakoś radę. Dobra. Ok. Teraz bierzemy nasze śrubki i śrubokręt. Przytrzymujemy i znowu po skosach dokręcamy.
Ups, troszkę za duży wziąłem rozmiar. Nie będę się męczył. Od razu sobie zmienię to na mniejszy. Ten będzie za mały, ale ten powinien być idealny. Ok, dobrze. Ok, i po skosach, jak mówiłem, najpierw delikatnie dokręcamy, później dopiero robimy to na maksa. Są tu sprężynki, także nie musicie się obawiać, że coś przekręcicie za mocno. Zazwyczaj są tam sprężynki mocowane właśnie w tym miejscu. Teraz jak mamy już lekko dokręcone śrubki, po skosach dokręcamy na maksa, a to dlatego, żeby mówię, żeby nie ukruszyć rdzenia przypadkiem, bo nie ma on IHS-a i możemy sobie narobić bałaganu. Także najpierw tak z czuciem i teraz możecie dokręcić już z większą mocą, ale też z czuciem. Także jak widzicie tutaj te radiatorki są spokojnie nie za wysokie i nie przeszkadzają tutaj z kulerem. Także o tym mówiłem, że upewnijcie się, że one wejdą Wam pomiędzy kuler a PCB karty graficznej. I teraz co nam pozostało? Pozostało nam podłączyć oczywiście kuler do... Przepraszam. Ups, źle to robię. Kuler pod kartę jest podłączony i zrobione. Także tutaj jeszcze wytrzyjmy sobie, <clears throat> przepraszam, jak już mamy kartę zdjętą całą z kurzu, żeby to jakoś wyglądało. Ciężko się czyści, bo tu są oczywiście luty, no ale w miarę możliwości możecie ją wyczyścić. Ok, także tak to wygląda. Karta, jak mówię, chcę, żeby posłużyła mojemu synowi troszkę jeszcze. On niczego więcej nie potrzebuje. Także to wszystko. Dzięki za oglądanie jeszcze raz i poproszę o subskrypcję, przepraszam. Poproszę o łapki w górę, jak macie na to ochotę oczywiście. Piszcie komentarze, jakie macie uwagi, jakie macie pytania, z chęcią na nie odpowiem. I do usłyszenia kolejnym razem. Pozdrawiam.